Witam ponownie w studiu Fundacji Chorób Mózgu. Drugim naszym gościem jest pan magister Gilbert Kolbe. Dzień dobry. Kiedy kilka tygodni temu umawialiśmy się na rozmowę i zapraszałem Ciebie do naszego studia, nie wiedziałem, że będziesz miał taką funkcję, jaką masz w tej chwili, ale chciałbym najpierw, żebyś nam powiedział, co robisz na co dzień, kiedy nie jesteś tam, gdzie jesteś w tej chwili.
Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Gilbert Kolbe, jestem pielęgniarzem. Skończyłem studia magisterskie z pielęgniarstwa. Dotychczas, czyli do czerwca, byłem pielęgniarzem oddziałowym na oddziale chirurgii dziecięcej w jednym z warszawskich szpitali. Natomiast od czerwca pracuję głównie we własnej praktyce prywatnej pielęgniarskiej w ramach wizyt domowych u pacjentów, a ponadto jestem koordynatorem do spraw medycznych w firmie Dom Medica, która zajmuje się domową wentylacją mechaniczną i w ramach tej pracy koordynuję pracę firmy w dwóch województwach, w mazowieckim i warmińsko-mazurskim.
Gilbert, a teraz nam powiedz, skąd do nas dzisiaj przyjechałeś i kiedy skończymy tą rozmowę, do jakiej swojej drugiej funkcji i drugiego zajęcia wrócisz?
Tak, od soboty zostałem mianowany na rzecznika prasowego Białego Miasteczka 2.0, które w Alejach Ujazdowskich właśnie się odbywa. I tak naprawdę, jeśli nie jestem w pracy i nie wykonuję obowiązków moich służbowych, to wtedy jestem w Białym Miasteczku, a ponadto koordynuję też zespół cały social mediów w Białym Miasteczku i pomagam w pracy całego Komitetu Protestacyjno-Strajkowego Pracowników Ochrony Zdrowia.
Powiedz mi, no to radykalne kroki, które podjęliście. Ja pamiętam podobną sytuację w 2007 roku, czyli to jest już 14 lat temu. Powiedz mi, dlaczego tak się stało i co się takiego stało, że jesteście tak zdeterminowani, żeby w tej chwili być tam, gdzie jesteście, czyli w Alejach Ujazdowskich, mieszkać w namiotach i mówić o potrzebie zmiany w służbie zdrowia, w ochronie zdrowia w Polsce. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne, bo w końcu występujecie w imieniu nas wszystkich, czyli potencjalnych chorych i pacjentów.
ale też troszczycie się o siebie i to jest słuszne, bo po to się pracuje, po to się zdobywa wykształcenie, zawód i pracuje, żeby potem z tego można było godnie żyć.
Tak jest. Wspomniał Pan wspomniałeś o miasteczku w 2007 roku i chodzi o to, że od 14 lat nic się nie zmieniło. My debatowaliśmy bardzo długo w swoim środowisku, co należy zrobić. Postanowiliśmy, że najpierw rozpoczniemy protestem. Jeśli protest nie skłoni rządzących do zajęcia się natychmiast tematem, wtedy podejmiemy kroki w postaci Białego Miasteczka. Natomiast rozwinęliśmy formułę Białego Miasteczka, tego, które było w 2007 roku, i powstała dzięki temu platforma do dialogu, do rozmów z pacjentami, przedstawiania im systemu ochrony zdrowia od naszej strony, dlaczego czasami po pielęgniarkę nie da się dodzwonić dzwonkiem w szpitalu, dlaczego lekarza na oddziale czasami nie da się uświadczyć, bo znajduje się chociażby na izbie przyjęć, bo innego lekarza nie ma. I tak zdecydowaliśmy, że będziemy w ten sposób prowadzić dialog z pacjentami, bo dzięki temu też jesteśmy w stanie poznać drugą stronę medalu, czyli co pacjentom konkretnie przeszkadza w ochronie zdrowia, z jakimi problemami się na co dzień stykają. Czemu tak radykalne? Z tego względu, że dotychczas nikt rzeczywistych kroków w kierunku poprawy stanu ochrony zdrowia nie wykonał. Są to wszystko jedynie niestety pozorne ruchy, pozorne jakieś działania, choćby to, że przy okazji ostatniego protestu głodowego rezydentów parę lat temu było obiecane, że do 2020 roku składka, a raczej procent PKB na ochronę zdrowia będzie 6,8. Mamy 2021 i dalej słuch o tym zaginął, a było to obiecane i podpisane także przez ówczesnego ministra zdrowia Szumowskiego. Także wyszliśmy z założenia, że w tym momencie nie będziemy szli na kompromisy żadne. Chcemy rozmawiać z głową państwa w postaci pana premiera i pana prezydenta. I niestety czekamy i cały czas apelujemy o pewne kontakty z nimi.
Czy sytuacja pandemiczna też spowodowała, że podjęliście tak radykalne kroki? Przeżyliśmy 3 fale. Teraz zdaje się, że będziemy mieli za chwilę następną. Obserwujemy, co się dzieje w Europie. W Polsce przybywa zakażonych osób.
Czy ta sytuacja też jakby wymusiła te radykalne kroki, bo widzicie, że sytuacja jest coraz bardziej poważna?
Pandemia tak naprawdę ukazała wszystko, co najgorsze w ochronie zdrowia. Okazała wielką dziurę, jeśli chodzi o personel, a raczej jego brak. Pokazała to, że pieniądze nie rozwiążą wszystkich problemów i same wynagrodzenia, o ile owszem medyków z prywatnej ochrony zdrowia zaproszą do pracy w publicznej i dzięki temu pacjenci mieli chociaż trochę więcej tych medyków, to dalej nie sprawi, że dziura się zasypie. Pieniędzmi nie da się zasypać dziury po personelu, tylko to muszą być skoordynowane i wielowektorowe działania, które zadziałają na to i pomogą temu, żeby tego personelu przybyło i żeby ten personel nie wyjeżdżał. W przypadku pielęgniarek na przykład mamy 5,5 tysiąca absolwentów rokrocznie, natomiast 2,5 tysiąca pielęgniarek jedynie trafia do publicznego sektora ochrony zdrowia, reszta albo idzie do prywatnego, albo wyjeżdża za granicę.
Albo zmienia zawód.
Albo zmienia zawód też.
Tak, zgodzisz się chyba ze mną, że gdy zabraknie pań i panów, pań pielęgniarek i panów pielęgniarzy, to tak jakby w szpitalu 2/3 mocy, że tak powiem, leczniczej już brakowało. Bez personelu tego, który bezpośrednio zajmuje się chorym. Miałem okazję nie tak dawno leżeć ponad 2 tygodnie w szpitalu i obserwowałem pracę pielęgniarek. Byłem pełen uznania dla ich wysiłku i dla ich pracy. No to po prostu ten system się rozleci.
Powiem tak, my traktujemy ochronę zdrowia jako taki bardzo skomplikowany mechanizm złożony z wielu małych trybików. Trochę jak zegarek. Jeśli jeden trybik pod postacią jednego zawodu wypada albo nie działa poprawnie, to cały mechanizm szwankuje. I tutaj mamy przykład chociażby tego, że jeśli pielęgniarek na oddziałach nie będzie, to ciężko będzie je zastąpić kimkolwiek innym. Tak samo będzie z paniami salowymi, tak samo będzie z opiekunami medycznymi, fizjoterapeutami i każdym innym zawodem. Bo my w ochronie zdrowia i teraz na kanwie, oczywiście, oczywiście, tak jest.
Ratownikami medycznymi, którzy jeżdżą karetkami, gdzie tak
Na kanwie,
jak się zadzwoni, to po prostu człowiek czeka, kiedy przyjedzie, bo to jest jakby ratunek, prawda?
tak, tak. Na kanwie tego protestu właśnie pokazaliśmy to, że idziemy razem. Że tutaj nie ma w ochronie zdrowia ważniejszych, mniej ważnych, tylko my wspólnie za pracowników medycznych, za pracowników niemedycznych, czyli poza wspomnianymi salowymi chociażby sekretarki medyczne, to jest zawód, bez którego szpital prawdopodobnie by padł.
Idziemy razem. Idziemy razem i walczymy o wszystko razem. Tutaj nie ma wyłamywania się, tutaj nie ma miejsca na jakieś gierki jednego zawodu, tylko naprawdę w ramach komitetu wszyscy działamy po to, żeby tą ochronę zdrowia uzdrowić.
Jaki jest pomysł wasz na ochronę zdrowia? Na to, żeby te panie pielęgniarki, panowie pielęgniarze nie wyjeżdżali?
Przede wszystkim jest to solidne rozszerzenie kompetencji opiekuna medycznego, który byłby w stanie odciążyć pielęgniarki z tych podstawowych czynności w szpitalu przy pacjencie. Ponadto jest to także zwiększenie nakładów, poprzez które można zachęcić tych pielęgniarzy, pielęgniarki, które są już za granicami albo są w prywatnej ochronie zdrowia, żeby jednak do publicznego systemu wróciły. Myślę, że da się to zrobić, bo pandemia chociażby to pokazała jednak, że do tych szpitali państwowych, które mimo wszystko lepiej płaciły ze względu na dodatki covidowe, to jednak pielęgniarki z prywatnej ochrony zdrowia wracały. To samo z lekarzami i każdym innym zawodem, który mógł tych dodatków doświadczyć. Natomiast powiem <laughs> szczerze, że część medyków i niemedyków nadal tych dodatków nie dostała.
Ale powiedz mi, czy to chodzi tylko o pieniądze dla pielęgniarek, czy to chodzi też o lepszą organizację pracy?
No właśnie. Tak jak już wcześniej wspomniałem, pieniądze nie załatwią problemu, bo co z tego, że pielęgniarka będzie zarabiała dobre pieniądze, jeśli będzie jedna na 60 pacjentów. To nic nam nie da, bo pielęgniarka dalej będzie przetyrana i bezpieczeństwo pacjenta się ani trochę nie zwiększy. Chodzi o to, żeby tych pielęgniarek było więcej. Trzeba trafić do młodych ludzi, do licealistów z przekazem, że pielęgniarstwo się zmieniło, że pielęgniarstwo jest teraz samodzielnym, profesjonalnym zawodem, że pielęgniarstwo się bardzo rozwinęło na przestrzeni lat i dzięki temu możemy świadczyć znacznie bardziej samodzielną pracę, znacznie bardziej profesjonalną pracę. I dzięki temu jesteśmy lepsi, jesteśmy znacznie bardziej interesującym zawodem, ciekawym zawodem. I w mojej ocenie jest to zawód, który daje bardzo duże możliwości i bardzo duży poziom satysfakcji z pracy.
Tak. Sytuacja w tej chwili jest trudna dla was. Powiedz mi, jak wasze rodziny reagują na to? Przede wszystkim twoja rodzina, jak reaguje na to, że jesteś tam, gdzie jesteś?
Z mojej rodziny mam pełne wsparcie, to muszę przyznać. Znajomi, pacjenci piszą do mnie, dzwonią, o widziałem cię w telewizji, o widziałem cię, słyszałem cię w radiu, twój głos przywitał mnie o 7 rano na jakiejś stacji.
No tak, ale czy oni wiedzą, o czym ty mówisz?
Tak, bo ja w swoim środowisku od bardzo dawna edukowałem na temat tego, jak obecnie wygląda ochrona zdrowia, jak wygląda pielęgniarstwo, bo głównie w tej działce się zawsze obracałem tutaj na Instagramie, żeby właśnie trafić do tych młodych ludzi. Prowadzę swój profil, gdzie też informuję o tym, co i jak w tym pielęgniarstwie teraz działa. Zresztą jest grupa takich właśnie pasjonatów pielęgniarstwa, położnictwa, którzy dość mocno się udzielają w tych mediach społecznościowych po to, żeby jakoś przybliżyć ludziom te informacje.
No ale powiedz mi, co będzie, idzie jesień. Jeszcze tego lata tylko parę dni, za chwilę będzie jesień. Co będzie, jeżeli rząd nie podejmie z wami rozmowy? Jeżeli pan premier i pan prezydent nie spotka się z wami? W tej chwili jest powołany podsekretarz stanu do rozmów z wami. Jest kancelaria pana prezydenta też jakby wystosowała zaproszenie do rozmów. No, nie rozmawiasz tam, tylko rozmawiasz tu, u nas w studio. Więc powiedz nam, co będzie, jeżeli nie podejmiecie tych rozmów.
My będziemy dalej protestować. Miasteczko z dnia na dzień się rozrasta. To nie jest tak, że jest to jakiś powolny wzrost, tylko codziennie jakieś 20-30 osób do nas dołącza. Także to jest bardzo budujące. Natomiast rozważamy też pewne zaostrzenia protestu, o których na razie nie mogę mówić, ale są pewne pomysły też na to, żeby protest jednak niestety zaostrzyć, jeśli rząd nie będzie zainteresowany tym, żeby z medykami i pozostałymi zawodami rozmawiać. Niestety. Bo mówię to z bólem serca, bo nam nie chodzi o to, żeby wystawiać pacjentów na jakąś ciężką próbę, tylko zależy nam na tym, żeby rząd zauważył, jak w tej ochronie zdrowia jest źle. A jeśli nie zauważa tego teraz i za pomocą tego, co staramy się im przekazać, to trzeba będzie to pokazać na żywym organizmie.
A powiedz mi, kto was zastępuje teraz w miejscu pracy?
Kto nas zastępuje w miejscu pracy? Nikt.
Czyli można powiedzieć, że no jednak troszeczkę chorzy odczuwają waszą nieobecność.
Po części, natomiast to jest tak, że to jest mocno rotacyjne w miasteczku. To jest tak, że osoby przyjeżdżają na przykład na 2 dni, nocują u nas, później wracają do swojego miasta na dyżur, na ich miejsce przyjeżdżają na przykład dwie kolejne i to się tak wymienia. Natomiast w międzyczasie dołączają kolejne osoby z innych miejsc Polski.
Czyli oni wracają tam, skąd przyjeżdżają i mówią o całej sytuacji, są w jakiś tam sposób ambasadorami waszej sprawy.
Tak jest. Tak jest, jak najbardziej. Dzięki temu ta jakby liczba mieszkańców miasteczka się zwiększa.
Cóż, trzymamy kciuki, żeby wam się wreszcie powiodło. Może jak nie teraz, to kiedy? Po 89 roku nikt tak naprawdę nie podjął prawdziwej próby zmiany na lepsze sytuacji w polskiej służbie zdrowia. To po pierwsze. Po drugie, żeby jak najszybciej, żebyście mogli się porozumieć z rządzącymi, żeby to miasteczko nie rozrosło się do miliona. Dlatego serdecznie Ci dziękuję za tą rozmowę i mam nadzieję, że ta rozmowa uświadomiła nam, o co tak naprawdę młodym medykom chodzi w tym wszystkim i dlatego warto ich popierać, żebyśmy my po prostu mieli lepiej, jeżeli chodzi o polską ochronę zdrowia i o polską służbę zdrowia. Dziękuję Ci, Gilbert.
Bardzo dziękuję panu i dziękuję państwu.
Trzymamy kciuki.